Drodzy widzowie, poznaliśmy kolejne nowe skiny. Między innymi są to skiny halloweenowe i wejdą one w zbliżającym się Brawl Talku, który będzie już za 3 dni. W dzisiejszym odcinku zagram wszystkimi nowymi skinami, przetestuję je i zobaczę, które z nich są najlepsze. Ale dodatkowo zajmiemy się też nowymi pinami, nowymi sprayami i nowymi ikonkami gracza. Właśnie z tej zbliżającej się aktualizacji dosłownie wszystkie je wam pokażę i niektóre są przepotężne. Mam też nowe, bardzo ważne info odnośnie tych oto skrzynek z zadymiarzami. Jest coś, czego nie powiedziałem wam wczoraj na odcinku, gdy dokładniej te skrzynki omawiałem. Jest to coś nowego, zaraz też wam to powiem. Więc jak widzicie, odcinek zapowiada się bardzo ciekawie. Jak jutro chcecie kolejny odcinek z mojego konta deweloperskiego, gdzie mogę testować już nowy update, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Standardowo 2000 łapek, no i jutro kolejny taki odcineczek wlatuje. Przy okazji tutaj szybciutko wyświetlam zwycięzcę ostatniego rozdania. Gratulacje ziomal, chciałeś skinka do Boss Supercell Store, więc właśnie jego zgarniasz. Zgłoś się do mnie na tego maila, masz 2 dni, żeby odebrać swoją nagrodę. A jeśli nie wygraliście, to się nie przejmujcie, bo osoby, które będą subskrybować mój kanał, już w najbliższych odcinkach będą miały szansę zgarnąć właśnie któregoś z tych nowych skinków, co dzisiaj będziemy je testować. I zaczynamy z grubej rury, bo jest to skin do Bea. Tak jest, moi drodzy. AEP on się nazywa, w ogóle dziwną nazwę ma. Jest to skin epicki, więc będzie kosztował 149 gemów. Jest to pierwszy z nowych halloweenowych skinów i ja się nim strasznie jaram, zresztą jak każdym halloweenowym skinem. Wiecie, że to jest moja ulubiona kategoria, jeśli chodzi o skiny w Brawl Stars. I powiem wam szczerze, jak moja dziewczyna zobaczyła tego skina, no musicie sami ogarnąć jej reakcję, bo będzie to dzisiaj u niej na odcinku. Wpadajcie na jej kanał Wiktoria29 o godzinie 11:00 wleci tam odcinek, gdzie razem ze mną te wszystkie skiny sprawdzała też i oceniała. I musicie po prostu zobaczyć jej reakcję, jak no spojrzała na tego skina. To jest spełnienie jej marzeń. Ona tyle czekała na skinka do Bea, a jeszcze wszedł taki kozacki halloweenowy. Spójrzcie, jak on wygląda. Mi się on strasznie podoba, nie wiem jak wam. A jak coś, wasze zadanie to oglądać ten odcinek do końca i napisać mi w komentarzu, który z tych skinów według was jest najlepszy nowy. Drugi upiorny skinek, który wbija, to Kenji Kizu, czyli taki duch do Kenjiego. Mamy już jego podobną hiperwersję, ale szczerze ta wygląda chyba lepiej. Też ma taki fajny halloweenowy klimat, no i w ogóle ataki są superowe i świetnie pasują do jego koloru. Patrzcie na ulcika, naprawdę coś mocnego. Ten skinek też robi robotę, jest to oczywiście skin hiper, więc on musi wyglądać fajnie, ale będzie się go dało trafić w jakichś skrzynkach, więc będzie można go zdobyć za darmo, jak ktoś będzie miał trochę szczęścia. Te skinki do kruka już wam ostatnio pokazywałem, one też wejdą na Halloween, ale będą dokładniej to w karnecie, więc o nich tutaj nie będę jakoś dokładniej wspominał. Nastoletni Raps. O co tu biega, widzowie? To jest jakiś taki wilczek, wilkołak w sumie, może nawet bardziej do Rapsa. No powiem wam, że też wygląda spoko. 149 gemików jak za niego to trochę jest, gdyż jego animacje nie są jakieś specjalne. A taki mógłby mieć ładniejszy, bo tak poza tym to wyglądowo jest fajny, Ale nie będzie to na pewno mój ulubiony skin z tego update'u, głównie przez te ataki, bo troszkę moim zdaniem zepsuli te ataki, ich animacje. Ale spokojnie, jeszcze dużo skinów przed nami, jest nawet nowy skin do Spike'a, którego jak zobaczyłem, zresztą do tego przejdziemy zaraz. Ja tylko was chciałem poprosić o wpisanie kodziku torii w sklepie Brawl Stars, jeśli możecie, bo bardzo mi wtedy pomożecie. Każda osoba, która coś kupi z moim kodem, na przykład jakiś zestaw gemów czy inną fajną ofertę, będzie pozdrowiona na odcinku. Na tego maila też wysłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Podwodny duch Rico. Słuchajcie tego, mordeczki, on będzie mitycznym skinem, 199 gemików, ale chyba będzie warto. No spójrzcie na niego w grze, w ogóle jakie ma ataki piękne, kurczę, strasznie mi się ten skinek podoba, nie wiem, czy to nie jest najlepszy skin do Rico aktualnie. No i obczajcie jeszcze na ulcika oczywiście, robi robotę, fajne kolorki, wszystko do siebie pasuje, będzie warty tych 199 gemów. Zanim pokażę wam kolejne skiny, których jeszcze troszkę zostało, wbijamy na Twittera Chosen Networka. On pokazał tutaj na grafice wszystkie nowe spraye, które wejdą w tej aktualizacji. Wybierzcie jeden z nich, który podoba wam się najbardziej. Mi szczerze chyba ten tutaj Brawl Stars z Subway Surfem z tym logo, ale jest też kilka innych fajnych, jak chociażby tutaj ta dziesiątka, czy klapek takiej japonki, nie? Mamy nawet łapkę w dół, coś toksycznego, dla toksycznych graczy idealnie się nada. I są nawet halloweenowe, więc spoko. Ale nie wiem jak was, mnie dużo bardziej ciekawią ikonki gracza, które mamy tutaj. Po pierwsze mamy jakąś dziwną skrzynkę, o co tu chodzi? To jest ikonka od Zigiego. Jo, jaki spajeczek fajny ze sprayem, patrzcie. Jest kolejne nawiązanie do Spike'a, podoba mi się taki kaktusik neonowy. Giga spoko jest też ta do Oliego, taka z Subway Surfa, no i oczywiście tutaj mamy tą ze skrzynką. Co to jest? Ja się pytam. Co oni robią z moim biednym Spike'iem? <laughs> Brazylijski El Primo, mamy ikonkę z dziesiątką, taka piłkarska trochę. No i w sumie tutaj mamy typowo piłkarską z Brazylii. Duszek, który robi daba, serio. No i kilka innych jeszcze takich fajnych halloweenowych ikonek. Naprawdę twórcy się postarali, jeśli chodzi o te ikonki. Wszystkich nowych emotek niestety jeszcze dzisiaj nie mamy zebranych w jednej grafice, ale pewnie w kolejnym odcinku jutro wam je pokażę, więc subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. A teraz wracamy do skinów. Mamy tu jeszcze RT Gargulca, kolejny mityczny skin i on na pierwszy rzut oka wygląda fajnie, aczkolwiek niestety nie jest warty swojej ceny. A to między innymi dlatego, że jak odpalimy gierkę, to jego ataki nie robią wrażenia, są takie zwykłe, niebieskie, nic specjalnego. No a zobaczcie na jego ulcika, okej, ult nie jest taki zły, ładne ma animacje, ale te zwykłe ataki tutaj troszkę są za słabe moim zdaniem, jak na skina, który kosztuje 199 gemów. Ale żeby była jasność, wcale nie jest on taki zły, tylko moim zdaniem powinien kosztować 149. Mamy Tika bez głowy, który to jest legendarny what? Ej, no ja bym dał mu maksymalnie chyba mityka, ale dobra, poczekajmy, może jeszcze go sprawdzę w grze, bo w grze może on będzie lepszy. Jest bardzo, bardzo ładnym skinem, ale przypomnę, on kosztuje 299 gemów. Uwaga, zwykłe ataki są takie. Dobra, ataki ma śliczne. Takie cukierki tutaj spadają. Zobaczmy jeszcze ulcika szybko. O, ulcik też jest spoko, taka dynkowa głowa. No dobra, chyba jest warty tej swojej ceny. Ja na pewno go kupię, bo ja wszystkie halloweenowe skiny będę kupował. Więc to tyle, jeśli chodzi o halloweenowe przebrania. Teraz przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli kareta. I tu mamy trzy skiny. I trzy naprawdę mocne skiny. Na początek El Grillo, który tańczy bardzo dziwny dance. O co mu chodzi?
<laughs> Poza tym zdrowy El Primo, co oni z tobą zrobili? Jaki on jest wielki w grze! Ty, ma w ogóle w prawej ręce jakby jakiś młotek czy strzelbę, wygląda jak inny zadymiarz, a to jest El Primo. No, ma ładne ataki, fajnie się prezentuje, muszę wam powiedzieć. Zobaczmy jego ulcika, uwaga, El Primo! O, ej, ciekawe, jeszcze to serduszko po wylądowaniu. Szczerze, jak za 149 gemików, fajnie, coś innego i ja chyba go kupię. Ale zobaczcie, co mamy tutaj, proszę państwa. Spike Kareta, doczekałem się, w końcu nowy skinek do Spike'a wjechał do mojej ulubionej postaci i jest naprawdę ciekawy. Nie mówię, że to jest mój ulubiony skin do Spike'a, ale jak za 149 gemów naprawdę oddaje. Zobaczcie jego ataki, jego ulta, jakie ładne są. I w ogóle ten niebieski kolorek mu pasuje. No, kreskówkowy Spike jest na pewno od niego lepszy, aczkolwiek i tak będzie jednym z lepszych skinów do Spike'a i fajnie, że będę mógł powiększyć kolekcję do mojego ulubionego zadymiarza. Z tej kategorii mamy jeszcze szalonego klauna Karla. What? Okej, on ma nawet swój jeździk taki specjalny i też kosztuje 149 gemów. Zobaczcie, jakie ma strzały, piękne są. Wszystkie te trzy skiny z tej kategorii mi się podobają i pewnie wszystkie je będę musiał kupić. Jaki ult przekozacki, dobra. Tego Karla naprawdę warto, ale to warto wziąć. Mówiłem wam parę odcinków temu, że bardzo możliwe, iż wbiją te trzy skiny. Barley Profesor, Figlarz Chester, no i Wagarowiczka Penny. No i to się sprawdziło. Twórcy zdradzili nam je już rok temu, stąd też teraz zaczyna się za niedługo rok szkolny. Pomyślałem, że te skiny mogą wbić i jak widzicie, to rzeczywiście było prawdą. Zacznijmy od Wagarowiczki Penny, ona będzie kosztować 149 gemów. W grze prezentuje się następująco. Ma mega ładne ataki, naprawdę, kurde, te skiny w tym update'cie są giga mocne. Zobaczcie jej ulcika, jaki śmieszny, jak najbardziej skinek na plus. To co powiecie na Barleya Profesora Upiorstwa? Moim zdaniem to jest jeden z lepszych skinów w całym update'cie. I mówię to z otwartymi rękami, on moim zdaniem jest najlepszym skinem do Barleya w całej grze. Nie ma lepszego skina do Barleya niż on. Zwróćcie uwagę, jakie ma piękne animacje, jakiego ma kozackiego ulta, te książki. Nie no, naprawdę super się to prezentuje i w ogóle ładnie wygląda. Fioletowy z zielonym, czyli jego kolorki, to jest super połączenie. Też na pewno będę go kupował, chyba zbankrutuję po tym update'cie, ale ja muszę mieć te skiny. Z tej kategorii został nam jeszcze Figlarz Chester, on z tych trzech skinów podoba mi się najmniej, lecz nie zmienia to faktu, że no nie jest to jakiś słaby skin, ma kolorowe ataki, raz strzela na żółto, raz na niebiesko, ma też fajnego ulcika, zwróćcie uwagę, więc jak za 149 gemów może być, ale nie jest to najlepszy skin do Chestera. Nie mógłbym zapomnieć o nowym skinie do Baza, czyli Rybak Baz w nawiązaniu do Clash Royale czy też Clash of Clans. Skinek ten za jakiś czas właśnie będzie dostępny za specjalne punkty na stronce Supercell ID Rewards i te punkty możemy wymieniać właśnie m.in. na takie skinki. Zwróćcie uwagę, ma bardzo ładną animację, taka woda, oprócz tego ryby jakieś tam różne wypadają, jest kotwica, jak się przyciąga. No myślę, że zwłaszcza dla fanów Clash Royale będzie on miał taki sentyment i na pewno go kupię, ja też będę go chciał mieć, bo jest mega spoko. Te skinki, które wam pokazałem, to jeszcze nie są wszystkie skiny, które będą w nowym Brawl Talku. Większość ich co prawda już znamy, do tego dochodzą te wszystkie skiny tutaj związane z Subway Surfem, ale w dalszym ciągu, widzowie, to nie jest wszystko, tych skinów będzie jeszcze więcej w nowym Brawl Talku. Między innymi na pewno będzie nowy skinek do Miny za 199 gemów w kilku wersjach. I tego skina właśnie będzie można trafić w tych nowych skrzynkach, które otwieram teraz.
Będzie on właśnie tutaj dostępny w kilku różnych wariantach, no i będzie go można tutaj wydropić. Propos tych skrzynek, wczoraj na odcinku, gdy troszkę dokładniej wam o nich mówiłem, nie pokazałem wszystkich rzeczy, które da się w nich trafić. Na szczęście ziomek, jakim jest Ninja Jave, wrzucił na swojego Twitterka taką grafikę, gdzie wszystko to wypisał. No i jak widzicie, można tutaj trafiać epickie i mityczne skiny, jest na to ponad 11% szans. Oprócz tego można trafiać gemy, nawet jak ktoś ma farta, może trafić 100 gemów. Są spraye, są emotki, ikonki gracza. Oprócz tego mamy oczywiście blinksy, inne kosmetyki jak punkty expa, monety czy punkty mocy. Są nawet kredyty oczywiście, ale mamy też do trafienia mitycznego zadymiarza, jakim oczywiście jest ta mina. Więc to są takie wszystkie rzeczy, które tutaj możecie trafić. A w tym odcinku to już na tyle. Napiszcie, która z tych skórek była według was najlepsza. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczonka. Piona!